Sypialnię mamy na poddaszu, a nad nami jeszcze takie domki. Ktoś od rana chyba cegły kuje.
Podejście do windy Świętego Mikołaja numer dwa. Dzisiaj jesteśmy wcześnie rano. Kolejka też jest, ale krótsza i punkt widokowy jest zamknięty. Za dużo szczęścia naraz byśmy mieli.
Chyba nie chcę mi się filmować i zastanawiać nad zdjęciami, bo no co, no ha, chyba że ty chcesz tyle. Zostało pięć zdjęć, chcesz zamek w tele?
<laughs> Nie, to mogę teletelefonem zrobić.
No ale to nie będzie takie samo tele.
Pamiętajcie, żeby wjechać tutaj na kartę miejską za euro trzydzieści pięć, bo bez karty miejskiej wjazd windą pięć euro trzydzieści za dziesięć sekund atrakcji. Tak, szkoda, że wieczorem też tego nie oświetlają. To jest ulica Augusta, reprezentacyjna ulica Lizbony. Chociaż może na taką nie wygląda. Jest bardzo dużo pustostanów, ale przynajmniej się je remontuje. W tle katedra. Mam nadzieję, że jeszcze znajdziemy czas, żeby do niej pójść. Łuk triumfalny i wyjście na tak A teraz jestem na placu handlowym. Tutaj znajdował się Pałac Królewski. Nie dość, że bardzo mocno wieje, to jeszcze panowie przygotowują świąteczne ozdoby.
Wiek osiemnasty w Portugalii to czas wielkiej prosperity. Zagospodarowane i zaludnione kolonie zaczęły przesyłać do metropolii towary egzotyczne, które następnie były sprzedawane w całej Europie. Portugalia zarabiała również ogromne pieniądze na handlu niewolnikami. Przejawem bogacenia się społeczeństwa była jedna z najwspanialszych oper w Europie. pierwszego listopada tysiąc siedemset pięćdziesiątego piątego roku mieszkańcy zgromadzili się w kościołach, by świętować katolickie święto Wszystkich Świętych. O godzinie dziewiątej czterdzieści w Lizbonie wystąpiło ogromne trzęsienie ziemi, które według dzisiejszej skali osiągnęłoby dziewięć stopni w skali Richtera. W jego wyniku zniszczeniu uległo osiemdziesiąt pięć procent zabudowy miasta. Lizbona została pocięta ogromnymi wyrwami w ziemi, szerokimi gdzieniegdzie na pięć metrów. Przerażeni mieszkańcy próbowali ratować się z płonących zgliszczy i wybiegli na plac targowy oraz na plażę nad Tagiem. A wtedy Lizbona została zalana potężnym tsunami, którego wysokość mogła osiągnąć nawet dwadzieścia metrów. Zniszczone miasto płonęło pięć dni. Tylko sobie wyobraźcie, jak ogromna była to tragedia dla całego imperium. Zniszczona stolica, zabici wysocy urzędnicy, kupcy, artyści, mieszkańcy, zniszczona cała infrastruktura miasta. Tym bardziej trzeba pochylić czoło przed tymi, którym udało się odbudować stolicę. Na szczęście dla państwa król przeżył. Uczynił on odpowiedzialnym za odbudowę miasta markiza de Pombal, który w owym czasie był ministrem wojny. Na pytanie przerażonych mieszkańców, co mamy teraz robić, odpowiedział: zmarłych pochować, zatroszczyć się o żywych. Odgruzowanie zniszczonego miasta trwało ponad rok. W międzyczasie stworzono plan odbudowy. Lizbona miała stać się pięknym, nowoczesnym miastem. Na pytanie, w jakim celu buduje się tak szerokie ulice, markiz de Pombal odpowiedział: kiedyś i tak okażą się zbyt wąskie.
O, jaki ten most jest gigantyczny.
A pod nim jest jeszcze teraz linia kolejowa.
Tak?
Bo ona nie była chyba zaprojektowana w tym celu. Klasztor Hieronimitów.
A wy byliście już tu w środku? A to co to jest? Dużo serwetek mają.
A my szukaliśmy karty. A tu W O T Technika.
To szuka karty. Jest obdarty.
Palce lizać.
Mam okulary uwalone uśmiechami.
Dobra, już.
Mogę ręką?
W skali od jeden do pięciu zdecydowanie mocne pięć.
Chcesz jeszcze jedną? Sześć. Patrz, mam. Moje.
Od jeden do...
Szczególnie, szczególnie pasta z denata zasługuje na swoją renomę.
Pasta z denatem? Jaka pasta z denatem?
To jest
Nasza jajcara.
Czy my jedliśmy jakiegoś denata? Przepraszam. sto pięćdziesiąt dwa naprawdę musimy być bardzo.
Cytryna.
Przecież to koala idzie dostać.
Coś mówię?
Też kwaśna widzę.
Nie. Nie ze mną takie numery.
Czekamy na koniec deszczu, czy idziemy? Coś chińskiego.
Cały bez nich byśmy zrobili. Gdzie byśmy się przed deszczem kryli?
Bardzo mnie zaskoczyły te kwiatki. Tak kwitnie juka. Pierwszy raz widzę. Strefa zagrożona przez tsunami. Miejsce ewakuacji. Most dwudziestego piątego kwietnia, wcześniej nazwany na cześć dyktatora Portugalii mostem Salazara. Kopia Golden Gate w San Francisco. Dyktatorzy wszędzie są tacy sami. Dyktator ani rząd Portugalii nie wyłożył złotówki na budowę. Most został zbudowany i sfinansowany przez prywatne konsorcjum, które pobiera opłaty za przejazd, ale dyktator kazał sobie dziękować. Weszliśmy na punkt widokowy zobaczyć
Nie ma sensu nawet na niego iść, nic nie widać.
lizbońską wersję Golden Gate. Urugwaj, Korea. Pierwsze pół godziny meczu zero zero. Mały przystanek.
Mamy tutaj też plażę Caxias.
W tle Fort Świętego Wawrzyńca, pośrodku rzeki Tag. Tutaj Tag jest tak szeroki, że prawie że nie widać drugiego końca, chyba że to już jest wyjście na otwarty ocean. Tutaj jest jeszcze gęsta mgła. A tak wyglądają dworce na obrzeżach Lizbony. Tu też fragment fortu, pewnie część umocnień na wejściu do Tagu. Tęcza nad Betlejem. Nie ma wiatru, fale są dość duże. Ciekawe, co się dzieje, kiedy wiatr jest troszeczkę mocniejszy, bo nawet teraz fale przechodzą przez falochron i zalewają ulicę. W sezonie sztormowym to musi być dość niebezpiecznie. Muzeum Żołnierzy Morskich, jeśli dobrze to tłumaczę. Wieczny ogień ku ich pamięci. Pierwszy raz mi się zdarzyło, kiedy widzę, jak wartownik wychodzi z swojego posterunku i zwrócił uwagę turystom, którzy weszli w okolice płomienia. Deszcz przestał padać, doszliśmy do wieży betlejemskiej. A w tle, teraz znacznie lepiej widać, lizbońska wersja Golden Gate, a w tle pomnik Chrystusa Króla. Wieża betlejemska, która miała strzec wejścia w głąb Tagu. Ówczesne armaty nie były w stanie pokryć swoim zasięgiem całej szerokości rzeki, więc uwaga, Torre de Belem Zostało wybudowane na środku Tagu. Teraz wyobraźcie sobie, jak potężne było trzęsienie ziemi w roku tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym, które zmieniło bieg takiej rzeki jak Tag. Ta wieża została zbudowana pośrodku Tagu, a trzęsienie ziemi przesunęło koryto. Z założenia to była komora celna, twierdza pilnująca wejścia do Tagu, a także więzienie. I w tym więzieniu przebywał również Józef Bem, który tworzył legiony polskie w Portugalii. Nie powiodło mu się utworzenie legionów. Ci Polacy, którzy uciekli w czasie zaborów do Portugalii, ułożyli sobie tutaj życie i nie byli chętni wracać, by walczyć o Polskę. Palma daktylowa. W czasie sztormów tutaj się musi dziać. Tak, teraz bez wątpienia najlepszy widok na most dwudziestego piątego kwietnia. Data dwudziestego piątego kwietnia jest datą, kiedy oficerowie dyktatora zbuntowali się, przejęli władzę i doprowadzili Portugalię do demokracji, co umożliwiło Portugalczykom dołączenie do Unii Europejskiej. A w oddali pomnik Chrystusa Króla, który został wzniesiony jako wotum wdzięczności za to, że Portugalia nie wzięła udziału w drugiej wojnie światowej. Nie wiem, czy więcej zawdzięczamy politykom, czy Chrystusowi. W czasie drugiej wojny światowej Wielka Brytania powołała się na traktat windsorski z czternastego wieku, poprosiła Portugalię o pomoc i Portugalia udostępniła port, dzięki któremu angielskie okręty nie musiały przez niebezpieczne wody płynąć z Atlantyku do Wielkiej Brytanii, mogły stacjonować na wybrzeżu portugalskim. Tutaj mogły być naprawiane, uzupełniony prowiant, żołnierze mogli być leczeni. Wcześniej Wielka Brytania również powołała się na traktat windsorski w trakcie pierwszej wojny światowej i zażądała od Portugalii, by ta ze swoich afrykańskich kolonii zaatakowała kolonie niemieckie. I Portugalia wywiązała się z traktatu i zajęła niemieckie kolonie w Afryce. Niespodzianka. Chciałem przejść do pomnika odkrywców, ale się nie da.
No ej!
Chyba były dobre, skoro wylizujesz talerz.
W domu robię dobrze. Gdzie porwany? Co robi?
To kiedy wrócisz, to będziesz nam robiła.
Śmiecie tu hot dogi? Powiedzieliście, że nie ma tu parówek.
Mapa wielkich odkryć geograficznych Portugalczyków. Staram się to jakoś w kolejności chronologicznej. Madera, Azory tysiąc czterysta dwadzieścia siedem, Capo Verde, Wyspy Książęce Świętego Tomasza, Przylądek Dobrej Nadziei, Madagaskar, Kalkuta, Malediwy, Morze Czerwone, Zatoka Perska, Cieśnina Ormuz. W Indiach Portugalczycy założyli kolonię Goa, którą utracili dopiero w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku.
Przewrót wojskowy w Portugalii i India wykorzystały moment, zbrojnie zajęły Goa, Ceylon, Cieśnina Malaka, Timor Wschodni podobnie. W czasie rewolty wojskowej w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku Timor uzyskał niepodległość, po czym Indonezja zbrojnie zaatakowała Timor Wschodni. Timor Wschodni chyba kilka lat temu odzyskał niezależność. Timor Wschodni pod wpływem Portugalczyków był chrześcijański, Indonezja jest muzułmańska. Moluki, Palau, Makao to też zupełnie niedawno Chiny przejęły Makao. Japonia, bardzo dobra książka Shogun Jamesa Clavella mówi o tych czasach. I co niedowiarki? Ziemia jednak jest płaska. Ciąg dalszy tej wycieczki. Historia Brazylii jest bardzo fajna, ponieważ doszło do podziału ziem między Hiszpanią a Portugalię. Hiszpania proponowała podział według południka, powiedzmy, że tego. Portugalia, negocjując, przesunęła granicę mniej więcej tutaj, przy czym wtedy jeszcze nikt nie miał pojęcia, że Ameryka Południowa istnieje i później Portugalczycy odkryli Brazylię, która okazała się, że jest po ich stronie granicy i dlatego Portugalia zajęła Brazylię, dlatego Brazylia jest portugalskojęzyczna. Tu jest wyprawa Magellana, La Plata, Cieśnina Magellana i Ocean Spokojny i granica świata. Pomnik odkrywców, który ma kształt portugalskiej karaweli. Są również lata sześćdziesiąte dwudziestego wieku, kiedy powstał. Postacie przedstawiają osoby z ery odkryć geograficznych. Pierwszy jest Henryk Żeglarz, który zapoczątkował portugalskie odkrycia i za nim stoją osoby z epoki. Również pisarze, poeci, architekci, wszyscy, którzy w owym czasie przyczynili się do tego, że Portugalia była wielka. Pomnik z drugiej strony, pewnie każdy atrybut coś znaczy, po czym można rozpoznać ich, nie? Miecz to pewnie jakiś rycerz, zdobywca, krzyż na szyi to pewnie jakiś ksiądz, który od razu chrystianizował miejscową ludność. Ostatni rzut oka na klasztor Hieronimitów. Niestety godziny otwarcia są bardzo krótkie i nie daliśmy rady wejść do środka.
A więc je się tu kasztany na dzień świętego kasztana.
Ale te za trzy euro jest ile sztuk?
dwanaście. Nie?
Dwa, sześć chyba, nie? Nie. To chcemy za trzy euro?
Jedną porcję.
A najlepsze jest to, że w takim straganie można zapłacić kartą, a w wielu innych miejscach nie.
No, no, e, so, e, dois euro, quanto?
Dois euros? Três euros.
Yeah.
Sim. Uma dúzia.
Portugalia to kraina paradoksów.
Nie chcesz ich posolić?
Chcę nagrać, przecież nagrywam film na YouTube'a.
Tam była sól, prawda?
Możesz się odczepić?
No, tak.
To ona miała tam sól, nie chcesz posolić.
Ale one już są wcześniej solone, bo to są w tym kotle i...
Tak?
Zosia nam zdradzi technologię
No to je, tu się je,
Bo mnie były...
jedzenia.
tu się je kasztanki i później otwiera się tu i wrzuca się obierki.
Czy technikę jedzenia może bardziej.
Choć niektórzy chyba nie wiedzieli, że się to obiera. No i tyle. Ile tych jest?
No dobrze, a one są na tyle napoczęte, są spękane, że łatwo je obierać.
To co?
No to obierajcie.
To otwórz mi tą, ale miękkie,
Nie parzą?
Mogliśmy ręce wyczyścić.
Ale nie parzą?
nie,
No to najpierw rączki odkażacie.
I tak byś miała teraz brudną, ta skorupka jest brudna.
miękkie są
Ale nie zarazkami.
No nie no, oczywiście, że
Ocena. Nic nie poczułaś.
Ziemniak.
Ziemniak?
Ziemniak z orzechem, nie?
Kasztan.
Orzechowy ziemniak.
Mówiłam. Jadłam sto lat temu i tak zapamiętałam smak.
Gdzie?
W Wiedniu.
W Wiedniu.
Na wakacjach życia.
Byłaś gdzieś jeszcze? No, to były inne czasy. Do Wiednia. A patrzysz na Damiana, bo? On żył w tych czasach?
Nie chcesz, Damian?
Ja byłem tymi czasami.
Ale...
Ja dziękuję, nie chcę, nie chcę.
Możemy już iść, bo mam dosyć stania w tym dymie.
No i co myślisz?
ziemniaki z ogniska.
Czyli dobre czy złe?
Specyficzne dość, bo nie mają dużo smaku w sobie. Miękkie są.
Ja, na, ja pierwszego gryza wziąłem, to myślałem, że to taki surowy ziemniak.
A znacie historię Pink Street?
Jest to po prostu różowa ulica z restauracjami.
W każdym mieście portowym była ulica Czerwonych Latarni. Miejsca, gdzie marynarze po długiej podróży mogli wrócić i przepuścić pieniądze i korzystać z uciech wszelakich.
Chciałam zapytać, czy to to samo co czerwona latarnia, jak myśleliśmy, ale stwierdziłam, że nie będę.
No i to właśnie był taki znak rozpoznawczy, żeby marynarze po długiej podróży w każdym mieście wiedzieli, gdzie się udać i gdzie przepuścić ciężko zarobione pieniądze.
I to jest to miejsce.
W Portugalii nie ma dzielnicy Czerwonych Latarni, tylko jest Pink Street. To oczywiście po portugalsku jak będzie? Pinco Prado. <laughs>
Jakaś tam ruła.
Rue. Pinco Rue. Też ludzie przepuszczają swoje ciężko zarobione pieniądze na uciechy.
Ale wiem,
Brazylia, Serbia. Piłkarze wychodzą na murawę. Mecz się zaczyna. Jak to mówił pan Darek Szpakowski, hymny obu reprezentacji. O! Chciałem zapytać o polską flagę i bardzo szybko ją znalazłem.
Viva Polonia! Aha, i tu się skończyła dzielnica uciech. Myślałem, że będą śpiewać hymn.
Ja też tak myślałem, że nagle wszyscy wstaną.
Gabrysie zdruzgotała forma sprzedaży mięsa. Jak mięso może mieć raciczki? Zwróciłaś uwagę, Gabrielu, że ta szynka jest sprzedawana w dziale
Myślałam, że ty, że ty te ciasteczka nagrywasz i mówisz, że to szynka.
Słodkości?
Przecież to wisi wszędzie.
kawiarnia w Biedronce. Kawa i ciasteczko za euro.
Dla tatusia. No.
A na kolację jemy smoczy owoc
Z Madery.
z Madery. W prezencie od młodzieży.